Ale to dużo miejsca. Ukryłby zwłoki. Co?
Ojczyzno, jeśli każdy wśród narodów świata ma własnego anioła, który pod olbrzymie skrzydła chroni go.
Zapraszam do wysłuchania słowno-muzycznego montażu w wykonaniu młodzieży z Zespołu Szkół Budowlanych.
Polska. O ileż w jednym słowie może zmieścić się wielkiej treści. Ile rozpaczy i boleści. Nikt nie wyliczy, nikt nie powie, chyba że tylko polskie serce, co wiek przetrwało w poniewierce.
Jedna jest Polska, jak Bóg jeden w niebie.
Brat bratu ostrzem bagnetu w serce mierzył.
Rozdzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma strach. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz.
Charakterze władzy ustawodawczej, wykonawczej i sądowniczej. Zapraszam przedstawicieli parlamentarzystów ziemi mieleckiej.
Jakie duże
Kwiaty składają samorządowe władze powiatu sądowniczej, pracownicy Sądu Rejonowego w Mielcu. Teraz proszę o składanie wiązanek i wieńców w kolejności. Kwiaty składają przedstawiciele Zespołu Pieśni i Tańca Rzeszowiacy. Kwiaty składają przedstawiciele drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika. Kwiaty składa Grupa Rekonstrukcji Historycznej Armii Krajowej Rusal. Kwiaty składają przedstawiciele Mieleckiego Hufca Związku Harcerstwa Polskiego. Bardzo dziękuję wszystkim.
I młodzieży z Zespołu Szkół Budowlanych, pocztom sztandarowym, policji, Straży Miejskiej, harcerzom Związku Harcerstwa Polskiego i Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej za uświetnienie dzisiejszego święta, dzisiejszej uroczystości oraz wszystkim Państwu Mielczanom tak licznie zebranym na dzisiejszej uroczystości. Dziękuję i świętujmy dalej w gronach rodzin i najbliższych.